Cześć, a w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o nowym DLC, o godzinie wejścia DLC i o wstępnym pobieraniu. Film, gdzie omawiam klub samochodowy, który pojawi się w DLC, macie teraz w karcie. A teraz szybkie ogłoszonko, więc jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, że pojawiły się jeszcze dwa filmy, że o czym jest DLC i pojazdy. O czym jest DLC wam nie zrobię. Jeśli chcecie się dowiedzieć, to wejdźcie sobie na Rockstar Games Newswire, na YouTubie Rockstar Games, tam zobaczycie, a pojazdy zrobię wam odcinek, jak to wejdzie i będziemy wiedzieć w plikach gry. Przejdźmy sobie do konkretów. Więc w niedzielę, nie pamiętam o której godzinie, na PS5 i PS4 można było pobrać już preload aktualizacji. Na PS4 zajmowało to 2,2 GB, a na PS5 5,5 GB. No i jak to zainstalujecie, no to jest taki preload i o 11 DLC wchodzi i będzie można już grać. Oczywiście jutro będzie live z prezentacji, tylko gdzieś tak o godzinie 15, więc max do godziny 15 pewnie będzie to wcześniej, więc zapraszam Was jutro na live'a. To tyle, do zobaczenia.